Na moim kanale YouTube rozwiązuję wiele arkuszy maturalnych, także z formuły obowiązującej do 2023 roku, jak i w formule po 2023 roku. No i zadajecie mi pytania. I popatrzmy tutaj pod tym filmem, gdzie mamy zadanie piąte pewnego arkusza. Dokończ zdanie, wybierz dwie odpowiedzi, tak aby dla każdej z nich dokończenie poniższego zdania było prawdziwe. Układem równań nieoznaczonym jest układ. No i tutaj padło pytanie, a jeżeli byłoby pytanie, układem równań sprzecznych jest układ? No i tutaj odpowiedziałam, że układ sprzeczny to taki układ, który nie ma rozwiązań. Wtedy proste, które tworzą dany układ, są równoległe do siebie, czyli nie przecinają się ze sobą. A skoro się ze sobą nie przecinają, to nie mają ani jednego punktu wspólnego, stąd brak rozwiązań. No i tutaj dałam w odpowiedzi link do takiego filmu, w którym analizuję układy równań oznaczone, nieoznaczone i sprzeczne. I tutaj jeszcze mimo wszystko osoba drążyła temat na szczęście dalej i padło pytanie, czyli załóżmy, że takie pytanie było do tych przykładów, a jakie byłyby odpowiedzi? Chcę sobie porównać moją odpowiedź, czy się zgadza i czy dobrze to zrozumiałam. Czyli tutaj chodzi po prostu o autorce pytania. Chodzi o to, co by się zadziało, gdyby tutaj zamiast słowa nieoznaczonym był układ sprzeczny. W związku z powyższym ja już tutaj przygotowałam jeszcze raz to samo zadanie, tylko to sobie przekreślimy i zapiszemy sobie sprzeczny. No i oczywiście pamiętajmy o tym, że układem sprzecznym jest taki układ, który nie ma rozwiązań. Więc tutaj musimy po prostu rozwiązać każdy z tych 6 układów równań, żeby zobaczyć, czy jest taki, który nie ma rozwiązań. No i teraz popatrzmy na podpunkt A. Ja tutaj drugie równanie podzielę obustronnie przez 2. Pierwsze równanie pozostaje bez zmian, czyli tutaj przepisuję tak, jak ono było. No i drugie podzielone przez 2 obustronnie to będzie minus x, dodać 2y jest równe 4. No i teraz sobie tutaj dodamy stronami to równanie, czyli wykorzystuję tutaj metodę przeciwnych współczynników. Przepisuję na razie lewą stronę tego pierwszego równania, czyli mam x odjąć 2y. No i teraz dodaję lewą stronę drugiego równania, czyli mam minus x dodać 2y i dodaję do siebie prawe strony obu tych równań. Zwróćmy uwagę, że tutaj skracają nam się x.
I skracają nam się również y. Czyli tutaj będziemy mieli taką sytuację, że po lewej stronie tego równania, które tutaj uzyskaliśmy, niewiadome redukują nam się do zera. Czyli po lewej stronie zostaje nam 0, po prawej stronie zostaje nam 8. No i teraz pada pytanie, czy 0 jest równa liczbie 8? Oczywiście nie jest, czyli lewa strona jest różna od strony prawej, co oznacza, że właśnie ten układ równań jest sprzeczny. Czyli na pewno tutaj A byłoby sprzeczne. Popatrzmy teraz na B. Tutaj też sobie podzielimy drugie równanie obustronnie przez 2. Pierwsze pozostaje bez zmian, w związku z powyższym przepisuję go tak jak jest, a drugie podzielone przez 2 daje nam tutaj w rezultacie minus x dodać 2y i jest równe minus 4. I tutaj też zastosujemy metodę przeciwnych współczynników, dodając te równania stronami. Na razie przepisuję lewą stronę pierwszego równania, no i dodaję lewą stronę drugiego równania. Równa się i dodajemy teraz prawe strony obu tych równań, które mamy. Ściągnę teraz po prawej stronie nawias, czyli tutaj będziemy mieli 4 odjąć 4 i popatrz, co dzieje się tutaj po lewej stronie. Po lewej stronie tutaj również w tym podpunkcie niewiadome nam się redukują do zera, x nam się redukują do zera. Tutaj y też nam się redukują do zera, czyli po lewej stronie uzyskujemy 0. Teraz możemy sobie tutaj zredukować te wyrazy wolne. 4 odjąć 4 to jest 0, więc tutaj uzyskujemy 0 równe 0. Z racji tego, że tutaj lewa strona jest taka sama jak strona prawa, no bo 0 jest równe 0, to ten układ równań jest układem nieoznaczonym. Jest układem nieoznaczonym, dlatego że nieskończenie wiele rozwiązań ma taki układ, czyli istnieje nieskończenie wiele par takich liczb, które podstawione tutaj pod x spowodują, że lewa strona będzie równa stronie prawej. Popatrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj też to drugie równanie podzielę przez 2, w związku z powyższym pierwsze przepisujemy bez zmian i mamy x odjąć 2y jest równe 4, a drugie równanie to jest x, oczywiście nie równa się, tylko dodać 2y i to się równa 4 i teraz sobie odejmiemy stronami oba te równania. Przepisuję na razie pierwszą stronę, znaczy lewą stronę pierwszego równania, ponieważ tutaj już odejmuję, to lewą stronę tego drugiego równania ja zapiszę w nawiasie, czyli mamy x dodać 2y to się równa, no i odejmuję prawe stronę jednego i drugiego równania. Teraz tutaj sobie ściągniemy nawias, pamiętaj, że tu jest minus przed tym nawiasem, czyli będziemy zmieniać znaki na przeciwne dla wszystkiego, co stoi wewnątrz tego nawiasu. Czyli będziemy mieli x odjąć 2y, odjąć x, odjąć 2y jest równe 0.
No i tutaj też będziemy mieli taką sytuację, w której no, po pierwsze x, popatrz, nam się redukują do zera, natomiast jeżeli chodzi o y, no to mamy minus 2y odjąć 2y, to jest minus 4y, to się równa 0. Dla formalności zapiszmy, że dzielimy obustronnie przez minus 4, uzyskując y, który jest równy liczbie 0. No i teraz na tym etapie oczywiście można byłoby dalej rozwiązywać ten układ równań i wyznaczyć x. Natomiast skoro wyszedł nam jakiś y tutaj i mamy możliwość wyznaczenia x, to to oznacza, że ten układ równań z podpunktu C na pewno nie jest układem równań sprzeczny, dlatego że ma dokładnie jedno rozwiązanie. W związku z powyższym dalej możemy już dalsze rozwiązanie po prostu pominąć. No dobrze, no to teraz popatrzmy w takim razie na podpunkt D. Tutaj też sobie drugie równanie podzielimy przez 2. Pierwsze przepisuję bez zmian, no i drugie podzielone przez 2 to będzie x odjąć 2y jest równe 2. No i teraz co? No możemy odjąć te równania stronami. Przepisuję lewą stronę pierwszego równania i lewą stronę drugiego równania zapisuję w nawiasie i po znaku równości mam 4 odjąć 2. Ściągnijmy sobie teraz nawias. Mamy x odjąć 2y odjąć x plus 2y, całość jest równa 2. No i teraz znowu widzimy, że nam się tutaj na pewno, popatrz, x skracają nam się również y do zera, w wyniku czego my uzyskujemy tutaj 0, które jest równe liczbie 2. 0 oczywiście nie jest równe liczbie 2, czyli tutaj uzyskujemy lewą stronę różną od strony prawej. Oznacza to, że to układ równań z podpunktu D jest układem właśnie sprzecznym. No bo zredukowała nam się jedna i druga niewiadoma do zera i tutaj wyszła nam lewa strona różna od strony prawej. No i tutaj widzimy właśnie, że no musi to być układ równań sprzeczny. Przeanalizujemy teraz podpunkt E. Standardowo tutaj drugie równanie sobie podzielimy przez 2. Pierwsze na razie przepisuję bez zmian, czyli x plus 2y jest równe minus 4. No i drugie równanie x odjąć 2y jest równe 4. No i tutaj też sobie odejmiemy stronami. Przepisuję najpierw lewą stronę pierwszego równania, minus w nawiasie zapisuję lewą stronę drugiego równania, no i odejmuję pierwsze strony, znaczy prawe strony jednego i drugiego równania. Teraz sobie tutaj ściągniemy nawias, czyli mam x plus 2y odjąć x plus 2y. Całość jest równa minus 8. Przeniesiemy sobie rozwiązanie na prawą stronę, tylko że tutaj popatrz, co nam się zadzieje.
Na pewno nam się tutaj x redukują do zera, natomiast y do tego zera już nam się tu w tym przypadku nie redukują, bo 2y plus 2y to jest 4y, całość jest równa minus 8. Dzielimy obustronnie na 4, uzyskując y, który jest równy liczbie minus 2. No i ważna sprawa, ta sama sytuacja co z podpunktem C. Ponieważ wyszedł nam tutaj jakiś konkretny y, to równie dobrze moglibyśmy dalej ten układ równań rozwiązywać, dzięki czemu wyznaczylibyśmy sobie x. A skoro jesteśmy w stanie wyznaczyć tutaj i x, i y, to znaczy, że ten układ nie jest ani sprzeczny, ani nieoznaczony. Jest to oznaczony układ równań, czyli taki, który ma dokładnie jedno rozwiązanie. Zresztą tak samo jak ten podpunkt C. W związku z powyższym tutaj E w tym przypadku na pewno nie będzie odpowiedzią do tego zadania, jeżeli będziemy szukać tutaj układów sprzecznych. Przeanalizujemy sobie jeszcze tutaj podpunkt F. I znowu tutaj sobie podzielimy drugie równanie przez 2. Pierwsze w takim układzie zostaje bez zmian i drugie równanie po podzieleniu przez 2 obustronne ma postać x dodać 2y jest równe liczbie minus 4. Odejmiemy sobie stronami. Na razie przepisuję lewą stronę pierwszego równania, zapisuję minus i w nawiasie zapiszemy sobie lewą stronę drugiego równania. I tutaj zapiszmy, że prawe strony równania jednego i drugiego też od siebie odejmujemy i ściągnijmy nawias. Czyli będziemy mieli x plus 2y, odjąć x, odjąć 2y jest równe minus 4 plus 4. No i co nam się dzieje? Dzieje nam się to, że x tutaj nam się redukują do zera, y również nam się redukują do zera, czyli my po lewej stronie równania uzyskujemy 0, no i 4, minus 4 plus 4 to jest 0, czyli widzimy, że lewa strona jest równa stronie prawej, no bo 0 jest równe 0, czyli ten układ jest układem nieoznaczonym. Jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego jest taki, że tylko dwa spośród tych sześciu układów równań są sprzeczne. Jest to odpowiedź A i odpowiedź D.